Siemaneczko, witam wszystkich, Szuwar z tej strony. Dawno mnie tu nie było, dawno nie nagrywałem. Ocenimy oczywiście formę, co tam u mnie się działo, też opowiem. Także zapraszam do odcinka. Mam nadzieję, że się za mną stęskniliście. Trzy miesiące rozłąki z rzeczywistością. <laughs> Byłem w nieodpowiednim momencie, w nieodpowiednim czasie, w pewnym miejscu. O, tak to może ujmę. Niestety, takie jest życie, moi drodzy. Nie ma co płakać, idziemy do przodu. Stare tematy nie chcę rozpamiętywać. Idziemy do przodu, bo to jest bez sensu. Trzeba pracować, skupić się na sobie i wiadomo, trenować. Oczywiście w pewnym miejscu trenowałem i to nawet dwa razy dziennie, rano i wieczorem. Wiadomo, że Micha pozostawia tam sobie wiele do życzenia, ale też sobie jakoś tam poradziłem. Myślę, że forma moja na tę chwilę nie jest jakaś tam zła. Oczywiście tak, schudłem, jakby ktoś nie wiedział, schudłem. I to schudłem dużo, ale już dużo wcześniej schudłem. Także za chwilę zobaczycie stare filmiki, jak wyglądałem kiedyś, do jakiego stanu się doprowadziłem i do jakiego stanu się doprowadziłem teraz. Bo schudłem może z dwa kilo, to wiadomo, jakość umieśnienia nie jest taka jak wcześniej, bo nie pracowałem na ciężarach. Pracowałem na własnym ciężarze ciała, typu jakieś pompki, był tam jakiś drążek, bieg bokserski, przysiady, no i wiadomo, z butelek z wodą coś tam było zrobione, że można coś tam było sobie zrobić. Ale naprawdę nie było tych ciężarów i wiadomo, że ta jakość mięśnia nie jest taka, jaka powinna być. Chociaż uważam, że na tę chwilę i tak nie jest źle. Wiadomo, że z konia, który kiedyś byłem, że nie mieściłem się tutaj w ekranie, stałem się normalnym, zwykłym chłopaczkiem na, na rzeźbie. Bo jak ubiorę bluzę czy, czy tam kurtkę, w ogóle nie widać, że trenuję. Ale jak sobie zobaczycie, mięśnie dalej się tutaj znajdują, warstwa tłuszczu nie jest jakaś tam duża, także o formę dbam. A teraz sobie zobaczcie, jak to wyglądało na przestrzeni dwóch, trzech lat, do jakiego stanu się tam doprowadziłem.
Tu, moi drodzy, na pewno pamiętacie mnie z zawodów, jak wnosiłem na scenę kulturystyczną około stu kilogramów.
Tutaj ważyłem ponad chyba stówę, od stu dwóch do stu chyba pięciu kilo. Tak moja sylwetka się transformowała. Tu już byłem mega wyrzeźbiony, koło dziewięćdziesięciu pięciu. Tu też koło stu kilo. No i z takich filmików właśnie mnie pamiętacie. Odkąd zacząłem sporty walki, moja masa dosyć znacznie spadła. Tu chyba dziewięćdziesiąt dwa kilo. Tu też koło dziewięćdziesięciu dwóch kilogramów. Zacząłem bardziej być taki dynamiczny, energiczny. Więcej trenowałem na worku, więcej trenowałem sportów walki. Dlatego nie trenowałem tak znacznie na siłowni i te mięśnie powolutku, powolutku po prostu się zmniejszały. Też zmniejszyłem dawkę dopingu. O, tutaj zdjęcie z gali z dwa tysiące pierwszego roku. Tutaj ważyłem osiemdziesiąt cztery kilogramy. No jak zwykle kontuzje mnie nie omijają.
Człowieku, tak mnie napierdala, że szok.
Jeden biceps, drugi biceps, jakieś więzadła w kolanie.
Ale wejdę na obroty.
Ale moi drodzy, nie, to jest nieważne. Nie możecie się poddawać. Cały czas do przodu. Cały czas do przodu napierdzielam. Czy mnie bolą ręce, czy mnie bolą nogi. Powolutku wzrosnę się i jadę dalej na okrągło. Tu macie znowu jakąś tam pracę na worku. I tu już też widać, że jestem dużo chudszy, ale tu moja waga oscyluje w granicach dziewięćdziesięciu kilogramów. dziewięćdziesiąt, osiemdziesiąt pięć, tak to wygląda. O, tu zdjęcie z wakacji, w sumie no z tego roku. Ważyłem tutaj osiemdziesiąt osiem kilogramów.
Także widzicie, moi drodzy, z potwora masowego zrobiłem się takim mini gościem. Ważę teraz osiemdziesiąt sześć kilo, ale już tym mini gościem to już byłem prawie dwa lata temu, jak ważyłem osiemdziesiąt cztery kilogramy na gali, gdzie tam startowałem. No ale wiadomo, że się odwadniałem i tak dalej. Sport był i będzie w moim życiu, czy to na dopingu, czy to na sucho, czy na, tam na odżywkach. Zawsze będę trenował. Dzisiaj rano też robiłem jakieś tam przebieżki, biegałem sobie, bo pogoda jest super jak na listopad. Yy, Na siłownię chodzę, ale już dużo mniej. Jeśli będę chodził więcej na siłownię, zwiększę ciężary, po prostu efekty będziecie widzieć na moim fanpage'u czy na Instagramie. Tak to, moi drodzy, wygląda. Taką streściłem Wam takie dwa trzy latka yy, ostatnie, jak to u mnie wyglądało. Mam nadzieję, że się filmik podobał. Dajcie znać w komentarzu, co w ogóle o tym sądzicie, jaką drogą podążać. Łapka gdzieś tam się trzyma. Widać te różnice gołym okiem, ale ja już ćwiczę praktycznie dwadzieścia lat. Jestem po prostu z tym żelastwem i tak nie mogę się zdecydować. Tu jakieś sporty walki, tu siłownia, tu jakieś akrobacje. We wszystkim dobry, ale w niczym najlepszy. Ale ważne, że czuję się dobrze ze sobą. Ważne, że mogę spojrzeć sobie w lustro i powiedzieć, że dałem z siebie wszystko. To jest bardzo motywujące. Chociaż tej motywacji ostatnio tak do końca mi nie, tak do końca nie jestem z tego usatysfakcjonowany, bo naprawdę te kontuzje gdzieś tam mnie dobijają. No ale co zrobić, nie?
Fajnie, że wróciłem, fajnie, że jestem. Fajnie, że jesteście ze mną. Kto czekał w ogóle na filmik, łapka w górę, czy tam jakiś komentarz. Będzie mi bardzo miło. No i co? No i będziemy nagrywać dalej. Będziemy męczyć bułę z moim, z moją osobą. Pozdrawiam jeszcze raz, trzymajcie się serdecznie. Do usłyszenia.